Nazwać? Wewnętrznym poczuciem, wewnętrznym reakcją. Samemu się tępimy za to wszystko, karzemy się za to, ale czy tak powinno być? Czy wewnętrznie powinniśmy czuć wizję takiego procesu ciągle tego, że o nie, jest najgorzej? No właśnie nie. To jest trochę taki początkowy zapalnik do tego, że nie powinno coś takiego się pojawiać. Wiadomo, że ludzie przeżywają jakąś winę, ludzie przeżywają nieodpowiedzialność, przeżywają zło, ale dosyć często próbujemy sobie to jakoś, jakby to nazwać, usprawiedliwić. Lubimy unikać też nieszczęścia i to nie jest tak, że ja sobie to wymyśliłem, tylko po prostu to jest naturalne, ludzkie i jakby to nazwać, zwierzęce nawet dążenie, tak? Generalnie wszystko to wiąże się z poczuciem społecznym i powiązania z innymi ludźmi. W sensie te typy jakby wskazują na poczucie winy poprzez kontakty i poprzez jakby te krzywdzenie, tak? W sensie, że generalnie przeżywanie tej poczucia winy jest powiązane z naszą empatią. Więc im więcej mamy wrażliwości na uczucia innych, tym bardziej możemy doświadczać cierpienia. Jakby ta siła tego doznawania jest też związana z tym, jak bardzo chcemy wyznać, druga osoba na przykład wyznaje winę, jak bardzo ktoś nas przeprasza, jak bardzo możemy się odpłacić tej osobie. W sensie nie mówię tutaj tej negatywnej, że chcemy się odpłacić i wbić komuś nóż w plecy, tylko tak, jakby to określić, niech no ja się zastanowię. Tak może zadziałać, że jeżeli jesteśmy winni, to w sumie jeszcze musimy przeprosić tę osobę, albo tak wiecie, wpływa nam to na banie, na rozum, na myśli, w sumie musimy coś zdziałać, że to jest nasza wina. Tak więc temat jest całkiem ciekawy. Już dalej nie będę drążyć tego aż tak bardzo, bo temat jest wręcz pociągający, no bo dzieci i cała reszta tych rzeczy w związku też jest bardzo wiążące. Jedyne co napomknę, to że musimy uważać na naciski społeczne. Od oczekiwań, od namowy rodziny, od przyjaciół, czy jakbykolwiek uzależnień prawnych, to też jest nacisk społeczny. Żyjemy w takim świecie, a nie innym, niestety. Nie wymyślimy sobie naszego eskapizmu. Ale. Generalnie kończę już ten odcinek. Minęłem ponad 30 minut mojego gadania. Generalnie, jeżeli dotarłeś do tego momentu, to naprawdę buziaki dla ciebie i po prostu życzę ci najpiękniejszego dnia i żyćka. Ale też zapraszam cię do mnie na Instagrama. Fajnie było, jakbyśmy mieli jakąś taką wspólną relację, w sensie, że chciałbym poczuć to, że nie robię tylko tego dla siebie. Fajnie jest poczuć się po prostu docenionym w pracy.
No i tyle, no. Jeżeli interesują Cię resztę moich social media, to klasycznie witam w opisik, wszystkie linki tam będą, wygoda jest, łatwość do dopadnięcia mnie w innym medium również. No i nic, kończę ten odcinek, także buziaki, trzymajcie się i do następnego. Ej, pst, daj znać, czy ci się podobało. Pa!